Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z filmem, którego nie było u mnie na kanale, no myślę, że z dobre ponad rok. No, a wiem, że bardzo lubicie tego typu filmy, także dzisiaj przychodzę do was z kolejnym takim filmem, czyli mam dla was dzisiaj haul zakupowy z rzeczami, które kupiłam w ostatnich miesiącach. Szczerze, ja chyba wolę tak pozbierać sobie trochę tych rzeczy, żeby potem wam nagrać jeden taki haul, bo ja w sumie nie kupuję tak mega, mega dużo tych ubrań, e, dlatego tak mi się to zbiera, niektóre mam sprzed kilku miesięcy, zresztą sami zaraz zobaczycie. Także myślę, że tutaj nie ma co się więcej na ten temat rozgadywać, po prostu haul zakupowy. Będą tutaj się Wam pojawiały ceny tych rzeczy mniej więcej jako tako, jak będę pamiętać, bo niektórych tych rzeczy no po prostu nie pamiętam przez to, że kupowałam je parę miesięcy temu, także, także tak i większość tych rzeczy już mogliście zobaczyć u mnie na Instagramie, także tam Was odsyłam. Ok, więc zacznijmy sobie od pierwszej rzeczy, którą jest marynarka. Ja ogólnie strasznie uwielbiam marynarki, także mam tutaj taką marynarkę, taką oversize, którą dostałam by the way na święta. I będą tutaj dwie rzeczy, które dostałam na święta, których nie pokazywałam jeszcze na moim kanale, tak wiecie, typowo w żadnym haulu, no jak powiedziałam, pokazuję Wam tutaj sprzed kilku miesięcy rzeczy, które mi się nazbierały, także mamy tutaj taką marynarkę, teraz jest to moja ulubiona i po prostu uwielbiam, jest strasznie duża, bo jest w rozmiarze L, jest ona w Pull and Beara i bardzo mi się podoba to, że ona ma takie czarne guziki tutaj. O, proszę bardzo. Jest w takim właśnie, no w sumie nie wiem jak to określić, jest to taki szaro-niebieski kolor, coś takiego, no bo ona nie jest typowo szara. Ok, więc kolejną rzeczą są buty i ja ogólnie rzadko kiedy kupuję buty, ale te mi się tak spodobały. Jeszcze, wiecie, stwierdziłam, że będą idealne na imprezy, bo ja nie mam takich butów, więc kupiłam je w sumie ze względu na wesele, na którym byłam. Także są to takie buty na takim słupku. Przepraszam, że są trochę brudne, ale one leżały w moim aucie. Nie wzięłam ich, także, także tak. I one są z H and M-u. I są one takie sandałkowe tutaj właśnie. Proszę bardzo, mają tutaj takie wiązania i co jest bardzo fajne, to to, że mnie pięta w nich nie obciera, no bo pięty, piętę mam odkrytą. No i mam tutaj taki, jest tutaj taki właśnie słupek, ale taki cienki i one mają bodajże siedem centymetrów, także też nie jestem jakoś bardzo wysoka, no bo ja ogólnie mam chyba z metr siedemdziesiąt I teraz Wam pokażę pierwsze i w sumie chyba jedyne spodnie, zależy jak potem będziecie to interpretować, ale są to w sumie jedyne takie typowo spodnie w tym filmie. Także mam tutaj spodnie w dość nietypowym kolorze, ponieważ w różowym. I są to takie spodnie, które ja w sumie najbardziej lubię, czyli takie garniturowe. Proszę bardzo, w takim właśnie szerokim kroju. Ja mam takich spodni, mam takie dwie pary, nawet mam na sobie czarne, mam jeszcze takie beżowe i po prostu uwielbiam ten krój. I mam tutaj teraz takie różowe. One są trochę takie mi w pasie za duże trochę, no ale w każdym razie są to spodnie z H and M-u. Proszę bardzo, tak wyglądają tutaj, taki różowy guzik mają i tak się one prezentują. No i ja mam je w rozmiarze S. Ok, więc rzeczą, którą teraz Wam pokażę, jest to spódniczka i w sumie ja sama byłabym w ciężkim szoku, bo ja w spódniczkach nie chodzę, nie mam żadnej spódniczki. W sensie miałam kiedyś, ale one mi są już za małe i chodziłam w nich tylko na zakończenie roku i tak dalej, e, więc w sumie no, no nie miałam żadnej. A tutaj zdziwienie, bo mi się jedna spódniczka bardzo spodobała i jest to spódniczka tenisowa i ja mam ją w kolorze czarnym, bo myślałam o białej, ale w sumie czarna mi bardziej leżała, także mam tutaj taką czarną spódniczkę tenisową, no przez to, że jest czarna, no to tak średnio będzie, średnio mi się uda ją tutaj wam pokazać, no ale proszę bardzo, ma tutaj takie plisowane, nie wiem, takie, nie wiem jak to się nazywa, no ale ma taki plisowany materiał i ogólnie jest przepiękna, naprawdę przepiękna. I przez to, że ja jestem dość wysoka, to wydaje mi się, że przez to nie noszę spódniczek, no bo w sumie praktycznie wszystkie są na mnie za krótkie i z tą jest tak samo, po prostu mi jak się nachylę, to mi wszystko widać, ale jest tak ładna, że musiałam ją mieć. No i nie jest też ona jakoś mega, mega krótka, także, także jakoś sobie z tym radzę. Teraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, którą dostałam na święta, z której jestem strasznie zadowolona i bardzo ją lubię. Jest ona w dosyć kolejnym nietypowym kolorze, bo no większość osób na co dzień nosi takie, wiecie, stonowane. Ja jestem tą osobą, która <laughs> lubi poszaleć i lubi założyć takie właśnie tego typu kolory. No i mamy tutaj bluzę, proszę bardzo, bluza w kolorze żółtym, takim o. Jest to bluza, słuchajcie, z Relaba, Relabu, nie wiem jak to się odmienia, czyli z firmy Nowciaksa i nie wiem, jego dziewczyny, nie wiem, nie zagłębiałam się w to dokładnie, ale te bluzy mają prześwietny materiał, naprawdę są przecudowne i takie, no po prostu Jak się je dotyka, to czuć, że jest to dobry materiał. I ja mam bluzę w rozmiarze chyba M, bo chciałam taką większą i ona ma taki krój dosyć prosty. Ja mam bluzę z Appendage i ona ma taki krój, że się tak automatycznie, automatycznie sama się zawija tak jakby, wiecie, pod siebie i wtedy tworzy taki krój takiej bombki. Ona natomiast ma taki prosty krój, ale jest dużo lepsza z materiału niż tamta, więc ym, no jeśli byście się zastanawiali, to ja polecam. I właśnie mam tutaj taką żółtą z takim białym napisem Relab i to, co jest fajne, to ona ma tutaj, chwila, na którym to było rękawie, na tutaj na tym rękawie ma taką wisienkę, taką naszywkę i nie wiem, strasznie mi się to podoba, także, także taka bluza. No i właśnie ją dostałam również na święta. Ok, więc teraz przejdę może do kategorii akcesoria. Pokażę Wam torebkę, którą sobie kupiłam dosyć niedawno, bo może z jakiś miesiąc temu, coś takiego. Ja ogólnie od dłuższego czasu szukałam sobie jakiejś takiej fajnej torebki, którą mogłabym nosić do szkoły i po prostu taką, która pomieści mi dużo więcej rzeczy niż taka moja mniejsza torebka, którą noszę tak po prostu jak idę na jakieś mniejsze wyjście. No i w końcu taką znalazłam na, uwaga, Zalando. I była ona dosyć tania jak na torebkę i naprawdę bardzo ją Wam polecam. Ja się zastanawiałam nad torebką z Obaga, ale one są dosyć drogie, nie powiem, że nie, więc kupiłam taką i proszę bardzo, tak się prezentuje ta torebka. Ona jest teraz wypchana, także nie pokażę Wam w środku, bo trochę mam tam bałagan. Ogólnie torebka prezentuje się w taki oto sposób. Trochę odbija się od niej światło i tak trochę niekorzystnie wygląda. To jest taki mini nadruk Anna Field, bo właśnie z tej firmy jest ta torebka. Kupiłam ją właśnie na Zalando, ale z tej firmy jest torebka. No i ona ma tutaj takie właśnie złote uchwyty, ramionczka, ale bardzo mi się podoba to, że ona jest taka złota i jest taka minimalistyczna i do wszystkiego pasuje. I jest naprawdę pojemna, mieści mi tutaj dosłownie wszystko. Jak gdzieś jadę, byłam z nią na przykład w Krakowie i też mi właśnie wszystkie rzeczy pomieściła, więc naprawdę ja polecam. Ok, więc teraz Wam pokażę bluzkę, którą kupiłam dosyć niedawno, bo nie wiem, z kilka tygodni temu. Jest to bluzka z New Yorkera i ja już po prostu wiem, że zauważycie w niej ten materiał, ale ona jest cała z poliestru. No ale po prostu bardzo mi się spodobała, więc stwierdziłam, że ja ją wezmę i będę ją nosiła. No jak nie w lato, to po prostu, nie wiem, na jesień czy coś, bo naprawdę jest prześliczna i jest to taka Krótsza bluzka, taki crop top, nie wiem jak Wam ją mam pokazać, bo teraz właśnie mam ją tutaj na wieszaku, ale tak się prezentuje i ma tutaj takie ściągacze na rękach, już Wam pokazuję. Proszę bardzo, ma tutaj takie oto ściągacze, przez to, przez co ta bluzka jest taka no dosyć elegancka. Mam ją w rozmiarze S i jest z New Yorkera, była jeszcze w kolorze białym, także jeśli Wam się spodoba, to koniecznie lećcie do New Yorkera. Ok, i teraz przechodzę do sukienki. W tym filmie pokażę Wam dwie sukienki i ja naprawdę jestem w szoku, bo ja ostatnio zaczęłam chodzić w sukienkach. Może nie tak typowo na co dzień, bo nadal wolę spodnie, ale jak wiecie, jest jakaś okazja, żeby założyć, no to zakładam bardzo chętnie. I mam tutaj taką sukienkę, która jest chyba na drugą stronę. I mam tutaj sukienkę z Shein. I ja w sumie nigdy nie zamawiałam tak sukienki z Shein, z Shein, bo ja kiedyś mówiłam Shein i przez to, że ludzie mówią Shein, to teraz też mówię Shein, ale no z Shein. I jest to sukienka z tym lejącym się materiałem tutaj na dekolcie, proszę bardzo. I jest ona strasznie długa, nie pokażę wam jej, nie pokażę wam jej całej. Wstawię wam tutaj gdzieś zdjęcie w tej sukience, jak w niej wyglądam, ale ona ma tutaj takie rozcięcie na nogę i jest taka długa, długa, długa do kostki, trochę za kolano, coś takiego. Jest naprawdę przepiękna i plecy. Plecy ma całe odkryte i ma takie wiązanie na plecach i jest cudowna. Minusem jest to, że ta sukienka mi się trochę obraca, tak wiecie, sama z siebie muszę ją poprawić co chwilę, także to jest największy minus tej sukienki i też jak ją zakładałam, chciałam sobie zaciągnąć te sznurki z tyłu właśnie na plecach, to ona mi trochę pękła i moja mama musiała mi doszywać te takie do tego sznurka. Pokażę Wam rzecz, którą kupiłam też dosyć niedawno, bo są to paraszuty i ja z paraszutami mam taką historię, że ja kupowałam kiedyś w Pull and Bear, zamawiałam przez stronę paraszuty, bo no bardzo mi się spodobały też wtedy, jak właśnie zaczęły być popularne, yy, zaczęły wchodzić do sklepów, to ja sobie właśnie zamówiłam takie z Pull and Beara i nie wiem, co to było, ale po pierwsze były mi krótkie, po drugie totalnie na mnie nie leżały, może też wzięłam zbyt mały rozmiar, ale powiedziałam, że te spodnie nie są dla mnie. No i byłam w Stradivariusie, bo właśnie stąd mam te spodnie i słuchajcie, przymierzyłam rozmiar S i były dobre, były naprawdę bardzo fajne, ale miały taki dosyć niski stan, a ja jednak wolę, jak ten stan jest wyższy, jakoś tak lepiej się czuję. No i przymierzyłam rozmiar M i nie dość, że były takie, wiecie, bardziej oversized, takie bardziej workowate. Ja lubię takie spodnie. To jeszcze miały trochę wyższy stan i przez to mi się spodobały i właśnie je wzięłam. I jeszcze były na promocji, bo chyba za osiem dyszek, także tak. I są to właśnie zwykłe czarne paraszuty i jeśli się zastanawiacie, to bardzo Wam je polecam. Są naprawdę przewygodne I tutaj właśnie na dole mają też takie ściągacze. Jedyne co to te ściągacze, jak sobie zbyt ścisnę, to potem mi się takie od, to potem mi się odciskają na skórze. Teraz Wam pokażę kolejną bluzę, którą właśnie też kupiłam jakiś czas temu i jest to bluza w takim zielonkawym kolorze. Jak widzicie, ja w tym filmie dzisiaj szaleję z kolorami, no ale mamy taką bluzę w takim zielonym, takim, nie wiem, bardzo mi się podoba ten kolor. I mam tą bluzę z Bershki, jest to rozmiar S, ale jest to bluza właśnie pokroju oversize, przez to jest taka duża i ja ją kupiłam na jakiejś promocji w Bershce. Trochę mi się kulkuje, teraz zauważyłam, ale jest bardzo fajna. Ja ogólnie swoją bluzę białą w podobnym kroju, która była moją ulubioną, zostawiłam w Warszawie. Tak, po prostu tak strasznie ubolewam nadal nad tą bluzą, mimo że ja w tej Warszawie byłam w listopadzie, to po prostu ta bluza była przepiękna i nadal mi jej, nadal mi jej brakuje, naprawdę. I mówiłam wam chyba to w którymś filmie, ale no mam teraz taką zieloną i może ona nie pasuje do wszystkiego jak tamta, ale jest podobna, naprawdę ma bardzo podobny krój. Teraz wam pokażę spódniczko spodenki i tak jak wam powiedziałam właśnie, że na mnie spódniczki w większości są za krótkie i po prostu no nie mogę ich nosić, no bo mi wszystko widać. Tak spódniczko spodenki uwielbiam przez to, że no jest to spódniczka i w środku macie spodenki idealne dla wysokich osób, które nie mogą nosić spódniczek. No, także, także tak. I mam tutaj takie spódniczko spodenki ze Stradivariusa, proszę bardzo, tak się one prezentują. Jest to taki czarny jeans, ale to jest taki trochę wyprany kolor tego jeansu, coś takiego, no dokładnie tak jak tutaj widzicie, taki czarny, wyprany jeans. I no, są naprawdę bardzo fajne, tak się prezentują tutaj. I ogólnie to mogłam wziąć rozmiar mniejszy, bo są mi trochę za duże w pasie i strasznie źle to wygląda, więc albo dam je do krawcowej, albo, albo nie wiem co, bo ogólnie no to jak przymierzałam ten rozmiar mniejszy, to były, był trochę ciasny, ale jednak mi nie odstawał w tym pasie, więc stwierdziłam, że wezmę te, no bo jak mam się czuć bardziej komfortowo i bardziej wygodnie, no to wolę te, ale no jednak odstają mi w tym pasie i no i tak trochę średnio się w nich czuję. No ale są bardzo ładne, także, także na pewno będę je nosić. Kolejną rzeczą, którą wam pokażę z akcesoriów, akcesorii, nie wiem, nie umiem odmieniać naprawdę. Są to okulary, okulary, które kupiłam no jakiś tydzień temu może, bo swoje dwie pary gdzieś zgubiłam, gdzieś zakosiłam, nie wiem totalnie gdzie one są, no więc kupiłam sobie nowe, tym razem białe, takie zwykłe, najzwyklejsze okulary i są one z Primarka, Primarka, jak to woli. Proszę bardzo, takie najzwyklejsze okulary, ale No ale bardzo mi się podobają. Takie, takie o... No nie wiem, mają coś w sobie fajnego i mają fajny kształt bardzo. Ja najbardziej taki właśnie preferuję. Okej, i myślę, że już chyba ostatnią rzeczą w tym filmie, coś szybko poszło. Mam nadzieję, że nie będzie ten film za krótki. Nie wiem, ile tutaj rzeczy Wam pokazałam, ale jest to kolejna sukienka. Jest to sukienka w takim białym kolorze. Ona ma taki satynowy materiał, jest przez to taka mięciutka, milutka i naprawdę bardzo lubię tą sukienkę i jest taka, taka wiecie, taka estetyk, no bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Mam tutaj taki dekolt i właśnie ten dekolt jest trochę za duży, bo zrobię tak ręce i po prostu wszystko mi wychodzi. Tak samo jest dosyć krótka, no tak jak powiedziałam, jestem dość wysoka, więc na mnie sukienki, spódniczki są w większości za krótkie, no i ta również, ale jest naprawdę przepiękna. No i ma takie ładne rękawy tutaj. Jest ona z Zary. Kupiłam ją też jakiś czas temu i też właśnie mogliście ją widzieć na moim Instagramie, jak tam wstawiałam wam jakieś outfity czy coś, bo właśnie ubierałam ją na wiele imprez. Także to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuki w górę i subskrypcję na dole, ten czerwony przycisk. Jak widzicie, teraz staram się wstawiać te filmy regularnie. Mam nadzieję, że tak zostanie. Także widzimy się w kolejnym filmie za kilka dni na moim kanale. Także buziaki, do zobaczenia i pa pa!